Mamy dwudziesty pierwszy wiek. Często słyszy się żarty o tym, jak ktoś chodzi do kościoła i prosi nieistniejącą osobę o rozwiązanie jakichś konfliktów. Wciąż w Polsce żyje wiele katolików, lecz w większości są to starsi ludzie i wiara z każdym pokoleniem zanika. Więc w co wierzą młodzi w tych czasach? Większość po prostu nie wierzy w żadną religię i jest ateistami czy agnostykami. Choć na razie jeszcze statystyki są zakłamywane przez chrzty czy bierzmowania, do których podchodzą niepełnoletni, którzy w ogóle nie wierzą, tylko tradycja tak nakazuje. Choć brak wiary promowany jest często jako większe zrozumienie świata, mądrzejsze podejście do życia, to jednak wiara nie lubi pustki i zawsze znajduje się w coś w zamian. I tu przechodzimy do tematów magii i jasnowidzenia. Choć bardzo naciągany, to nawet są już określenia na takie zjawiska jak magiczna Julka czy Julka z Twittera, która często wyśmiewa osoby, które wierzą w jakąś religię, najczęściej katolicką, choć sama wierzy w różnorodne gusła czy znaki zodiaku. Właśnie na Twitterze pojawia się wiele przykładów nastoletnich dziewczyn, które powołują się na różne magie i gusła. Moja mama sprawdzała wahadełkiem i wyszło, że Trzaskowski wygrał i sondaże są sfałszowane. Akurat żeby wierzyć w Boga, to trzeba być kompletnym imbecylem. A co do astrologii, magii, żywiołów i tak dalej, to jest to nie tylko wiara, ale też świetne zainteresowanie. Trzymajcie kciuki, żebym nie była w ciąży. Czy zrób tarota zamiast testu ciążowego i ci wyjdzie, czy jesteś w ciąży. W dwa tysiące dwudziestym roku częstym zjawiskiem jest też tak zwana manifestacja, co jest wręcz modleniem się po prostu o jakieś zdarzenie. Manifestacja, żeby było dużo śniegu, jak przyjedziesz. Przyszły mi obie pary butów na studniówkę, jest to taki slay, tylko manifestacja, żebym się nie wywaliła. Czy manifestacja, żeby typ z W F-u puścił wcześniej. Hej dziewczyny, mam problem i pytanie naraz. Od jakiegoś czasu ciężko mi wejść w jakąś poważniejszą relację i obawiam się, że może być to spowodowane moim znakiem zodiaku. Jestem zodiakalną panną i mam do was pytanie, czy któraś z was była w urzędzie, by zmienić datę urodzin. Jeszcze nie wiem, na jaką chciałabym, najpierw muszę wiedzieć, jak to wygląda. W dzisiejszych czasach nadal gazety karmią swoich odbiorców głupotami na temat znaków zodiaku i najczęściej są to gazety skierowane do kobiet, na przykład cztery znaki zodiaku, które będą miały szczęście w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Czyli nie masz tego zodiaku, to nie masz po co się starać nawet i nie rób nic. Albo co cię najbardziej przeraża? To zależy od znaku zodiaku. Chyba najbardziej przerażające są jednak osoby, które biorą na serio wpływ zodiaku na człowieka. Jesteś bliźniakiem, więc jesteś dwulicowa i nara. Chcesz coś z Avonu? Może kupić z reklamki na stronie, please? Najseksowniejsze znaki zodiaku. Najpierw muszę poznać twój znak zodiaku, zanim pójdę z tobą do łóżka. Są niezliczone przykłady takich zachowań na Twitterze, czy po prostu gazet i w cudzysłowie poważnych portali, które piszą na takie tematy i większość jest na serio.
Choć jest to jeszcze zjawisko najczęstsze u młodszych dziewczyn, dlatego też można to uznać za błędy młodości, z których się wyrośnie i nie jest to aż takie szkodliwe. Gorszym przykładem są jasnowidzowie, a głównie, bo najbardziej popularnym w Polsce jest jasnowidz Jackowski. Uczestniczył on często w sprawach zaginięć ludzi, gdzie rodziny miesiącami szukały kogoś ze swojej rodziny i w takich sytuacjach wkraczał taki jasnowidz, gdy policja nie dawała rady. Zawsze znajdą się ludzie, którzy będą żerować na zdesperowanych rodzinach, próbujących odnaleźć swoich zaginionych bliskich. Zdesperowani na przykład rodzice łapią się już wszystkiego, by mieć jeszcze nadzieję i chęci do dalszych poszukiwań. I tutaj wchodzą tacy ludzie, którzy wykorzystują tragiczne sytuacje i zarabiają na tym pieniądze. A jak już któremuś się poszczęści, na przykład Jackowskiemu dobre dwadzieścia lat temu, to potem jedzie na tej renomie już do końca życia. Ale to zasługuje na oddzielny odcinek, dlatego teraz się żegnam i widzimy się niedługo.